Witajcie na kanale Wiejska Zagroda T V. W tym filmie chciałbym poruszyć temat zjadania jaj przez kury. Dlaczego one to robią? Jak temu zapobiec? Dzisiaj przychodzę Wam z pomocą, więc koniecznie zasubskrybuj mój kanał i zostań do samego końca. Miłego oglądania. Często są zadawane pytania odnośnie zjadania jaj przez kury. Albo zauważyliśmy, że kury jedzą oraz niszczą jajka na naszych oczach. Więc dlaczego kury tak naprawdę jedzą swoje jajka? Powodów tego jest kilka. Po pierwsze, kury zjadają swoje jajka wtedy, kiedy jest niewystarczająca liczba gniazd. Po drugie, niewłaściwe usytuowanie gniazd. Po trzecie, podawanie niewłaściwej formy wapnia. Po czwarte, niezbilansowana pasza w składniki pokarmowe, szczególnie w okresie zimy, kiedy to kury nie mają dostępu do tak dużej ilości potrzebnych składników. Po piąte, zbiór jaj o niewłaściwej porze. Szóste, czynniki stresujące. Powody mamy już wymienione. A teraz czas, moi drodzy, na czynniki zapobiegawcze zjadaniu jaj, jeśli nie chcemy mieć strat. Po pierwsze, gniazd powinno być sporo. Na jedno gniazdo powinno przypadać mniej więcej cztery pięć kur. Po drugie, gniazda powinny być cały czas wyścielone słomą. Po trzecie, gniazda powinny być ponad ziemią, od dwudziestu centymetrów do czterdziestu. Po czwarte, podawajmy zmielone bądź dokładnie zmiażdżone i wysuszone skorupy po jajkach. Równie dobrym sposobem będą tutaj muszle ostryg, białko zwierzęce i kreda pastewna, która zawiera węglan wapnia. Po piąte, często i regularnie zbierajmy jajka. Możemy również spróbować podłożyć sztuczne jajka. Wtedy kury będą dziobać w sztuczne jaja, a nie w prawdziwe. I w ten sposób możemy je oduczyć dziobania i niszczenia jajek.
Drodzy widzowie, pamiętajmy również, że pasza dla kur niosek jest zawarta w niemalże wszystkie potrzebne składniki odżywcze. Dobry i duży wybieg to też podstawa dla kur do zdobycia potrzebnych im składników. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli się spodobał, to koniecznie łapka w górę, subskrypcja kanału z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, miły komentarz. Zapraszamy na naszą grupę na Facebooku. Link do grupy znajdziecie jak zawsze pod opisem filmu. A my widzimy się już w kolejnych produkcjach Wiejskiej Zagrody. Do usłyszenia.